Cześć, witam Was serdecznie w Centrum Edukacji Muzycznej Piano Forte. Ja nazywam się Anna Matulewicz i chciałabym Was zaprosić na lekcję gry na pianinie. Będą to oczywiście lekcje online, a więc będziemy komunikować się przez internet. Jak zapewne wiecie, w ostatnim czasie tego typu zajęcia zyskały bardzo na swojej popularności. Ale możecie ewentualnie mieć jakieś wątpliwości, czy aby na pewno to dobry pomysł y, korzystać z lekcji online do nauki gry na instrumencie. Otóż chciałam Was uspokoić i jednocześnie zapewnić, że nasze zajęcia w żaden sposób nie będą odbiegały pod względem jakości od tych zwykłych, stacjonarnych, do których jesteście przyzwyczajeni, do takich w bezpośrednim kontakcie z nauczycielem. Aby Was troszkę do tego przekonać, chciałabym Wam powiedzieć, jak te nasze lekcje będą wyglądały. Bardzo ważną rzeczą dla mnie jest to, abyście mogli bardzo dokładnie obserwować to, co będę Wam pokazywać, dobrze mnie słyszeć, dobrze widzieć. W tej chwili, tak jak widzicie mnie i klawiaturę pianina, widzicie, że kamera ustawiona jest z boku, z lewej strony, a więc możecie w ten sposób obserwować yy, to, co będę Wam pokazywać. Yy, Bardzo jest to też przydatne, zwłaszcza dla osób początkujących, kiedy to na pierwszych lekcjach wyjaśniamy sobie, jaka powinna być prawidłowa pozycja przy instrumencie oraz w jaki sposób powinniśmy układać y, dłonie na klawiaturze, jak powinny pracować nasze palce. Możemy sobie to zobaczyć. Ale oczywiście to nie wszystko, bo gdybyście tylko w ten sposób mogli oglądać to, co Wam pokazuję i widzieć tylko z, z tej pozycji klawiaturę, no to nie bylibyście w stanie zobaczyć pewnie wszystkiego tak, jakby było to na tradycyjnych lekcjach. Dlatego też y, chciałabym, abyście mieli możliwość obserwacji klawiatury z góry. W tej chwili widzicie dokładnie wszystkie klawisze, a więc jeżeli będę naciskać któryś klawisz, to będziecie dokładnie widzieć, który to klawisz jest. Warto czasami sobie te widoki porównać również, dlatego na Waszym ekranie ukaże się dokładnie taki obraz w trakcie naszych lekcji, a po to, żebyście mogli widzieć jednocześnie klawiaturę i z boku, i z góry, a jednocześnie również my będziecie, będziemy mieli ze sobą bezpośredni kontakt, mogli spojrzeć na siebie.
Ponieważ na naszych lekcjach będziemy również uczyć się nut, które będę Wam przesyłać drogą elektroniczną, e, chciałabym, żebyście mieli możliwość dokładnej obserwacji tych nut i żebyście dokładnie wiedzieli, o jakim fragmencie utworu w danym momencie mówię. W tym celu na Waszym ekranie wyświetlą się nutki. E, będę Wam pokazywać e, jakiś konkretny dźwięk bądź dwa dźwięki. Jeżeli poruszę myszką na ekranie, również będziecie to widzieć. Mogę sobie zaznaczyć na przykład również większy fragment utworu i na przykład powiedzieć, że w tej chwili ten fragment zagram. Bardzo jest to ważne, żebyśmy się dobrze rozumieli i wiedzieli o dokładnie których dźwiękach w utworze rozmawiamy. Kochani, mam nadzieję, że y, jesteście już gotowi na tego typu zajęcia, że troszeczkę Was przekonałam i że ta forma zajęć przypadła Wam do gustu. Dodatkową zaletą tych zajęć również jest to, że nie musicie dojeżdżać tutaj do mnie do szkoły. Zostajecie u siebie w domu, jesteście przy swoim instrumencie, poświęcacie czas na tą lekcję tylko tyle, ile ta lekcja w rzeczywistości trwa, czyli na przykład czterdzieści pięć minut albo godzina. Możemy się umawiać również w dowolnym czasie, wygodnym dla Was, komfortowym. Więc mam nadzieję, że będziecie chętnie korzystać z tego typu lekcji ze mną. Zapraszam Was na swoją stronę internetową w w w kropka pianoforte kropka net kropka p l, na profil facebookowy Centrum Edukacji Muzycznej Piano Forte, gdzie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje, jak również kontakt do mnie, numer telefonu czy mail. Zachęcam Was do kontaktu, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie, dzwońcie, wszystkie wątpliwości Wasze będę wyjaśniać. Do zobaczenia i pozdrawiam.